Mieszkasz w bloku lub kamienicy, której ogół właścicieli stanowi wspólnotę mieszkaniową? A może chcesz zweryfikować pracę swojego zarządcy? Cykl Mieszkaj Świadomie jest dla Ciebie. Spółdzielnie mieszkaniowe prowadzą działalność na podstawie ustawy Prawo spółdzielcze. Każda spółdzielnia w interesie swoich członków powinna być aktywna w sferach gospodarczej, kulturowo-oświatowej i społecznej. Majątek należący do spółdzielni stanowi prywatną własność jej członków. Wspólnota mieszkaniowa to ogół właścicieli, których lokale wchodzą w skład określonej nieruchomości. Wspólnota powstaje w chwili wyodrębnienia ostatniego lokalu w nieruchomości zarządzanej przez spółdzielnię mieszkaniową. W nowym budownictwie powstaje z chwilą wyodrębnienia pierwszego lokalu. Jaka jest więc różnica pomiędzy mieszkaniem w spółdzielni a we wspólnocie? Właściciele mieszkań wchodzących w skład zasobów wspólnoty mieszkaniowej mają bardziej bezpośredni wpływ na sposób wydatkowania zgromadzonych na rachunkach środków, ponieważ są mniej liczną grupą. W spółdzielniach mieszkaniowych najważniejsze decyzje co prawda podejmowane są przez ogół właścicieli na organizowanych przez spółdzielnię mieszkaniową walnych zgromadzeniach, jednak część decyzji zapada na posiedzeniach Rady Nadzorczej bądź zarządu. Powód jest czysto praktyczny. Wprowadzenie zasady podejmowania uchwał w przypadku drobnych spraw znacznie wydłużyłoby czas działania, a nawet mogłoby zakłócić ciągłość funkcjonowania spółdzielni. Podkreślić należy też jedną ważną rzecz, która łączy wszystkich mieszkańców budynków wielorodzinnych, bez względu na to, czy mieszkają w zasobach spółdzielni, czy wspólnot mieszkaniowych. To świadomość nie tylko praw, ale i obowiązków, takich jak na przykład uczestniczenia we wszystkich kosztach dotyczących części wspólnych, przestrzegania zasad oraz dbania o wspólne dobro. Zgodnie z aktualnymi przepisami wspólnoty mieszkaniowe możemy podzielić na małe, do trzech oraz duże, powyżej trzech właścicieli. Wśród właścicieli lokali często pojawia się dylemat. Czy naprawdę do sprawnego działania potrzebujemy zarządcy? W zdecydowanej liczbie przypadków jak najbardziej. Samodzielne prowadzenie spraw wspólnoty może sprawdzić się jedynie w przypadku lokali posiadających samodzielne opomiarowanie w zakresie poboru wody, gazu czy ciepła. Jeśli media w nieruchomości rozliczane są w oparciu o liczniki główne, należy opracować stosowny regulamin pozwalający uniknąć nieporozumień wśród właścicieli. Dodatkowo taki składnik czynszowy rozlicza się w ustalonych regulaminem okresach, na przykład kwartalnym czy półrocznym. To bardzo duży zakres pracy. Profesjonalny zarządca, bazując na swojej wiedzy z zakresu obowiązujących przepisów prawa, dopilnuje terminów, rozliczy zaliczki, a niekiedy będzie też pełnił funkcję mediatora pomiędzy skonfliktowanymi sąsiadami. Myślę więc, że warto oddać zarządzanie swoim budynkiem w ręce profesjonalnego zarządcy.